Sponsorem programu jest Grupa Aforti, dostawca usług finansowych dla małych i średnich przedsiębiorstw.
49 punktów to dorobek Car Gwarant Startu Gniezno, 40 to zdobycz punktowa naszych gości z Ostrowa Wielkopolskiego. Oskar Fajfer, zdobywca 8 punktów. Oskar, spodziewaliśmy się trudnego meczu, ten mecz trudny był, chociaż trzeba przyznać, że pecha to w tym meczu mieliśmy chyba najwięcej w całym sezonie.
Tak jak mówisz, no tor naprawdę nam przypasował świetnie, czapki z głów dla naszych toromistrzów, bo dzisiaj zrobili to, czego naprawdę chcieliśmy i było widać, że świetnie się na tym torze czujemy. Wiadomo, jeśli nie wyjdzie start, ciężko jest coś zrobić na tym torze, natomiast tak i tak czuliśmy ten tor, jak nim podążać, więc mogą być powody do zadowolenia. Na pewno sporego pecha mieliśmy, tak, ponieważ tych punktów mogło być znacznie więcej. Dużo przez defekty pouciekało, więc na pewno ten wynik mógł być jeszcze znacznie lepszy. Ale nie ma co narzekać, tym bardziej będzie ciekawie w Ostrowie.
Właśnie chciałem Ciebie zapytać, z Twojej perspektywy 9 punktów, bo taką zaliczkę zbudowaliście w dzisiejszym meczu, to dużo, mało, czy jak Ty oceniasz te 9 punktów?
Powiem tak, nie jest to jakoś mega dużo, nie jest to też mało. Ważne, że jest to na plus. Wszystkie mecze nasze wyjazdowe w tym sezonie, poza tym pierwszym, były naprawdę dobre, więc patrzę na to z optymizmem, że tam naprawdę możemy odbić sobie rundę zasadniczą, jak przyjechali tutaj do nas Ostrowianie, więc na pewno będziemy mądrzejsi i jak widać też się dobrze czujemy na wyjazdach.
Dziękuję za dziś i do zobaczenia za tydzień w Ostrowie.
Dziękuję, trzymajcie kciuki.
Adrian, świetny początek w Twoim wykonaniu. Na początek 3 zwycięstwa, 3 trójki, później było trzecie miejsce, oczywiście wywalczone na torze. Wielki pech w biegu nominowanym, w 15 biegu defekt Twojego motocykla. Co stało się z motocyklem, że nie mogłeś kontynuować rywalizacji?
Nie chcę o tym rozmawiać i nie chcę mówić, co się stało. Mogę uspokoić, że silnik jest wszystko ok i wszystko jest tak, jak trzeba. No cóż, no trochę jest mi smutno, bo kurde zabrakło szczęścia i mogła być ta przewaga troszeczkę lepsza. No ale jest jaka jest i po prostu trzeba sprężyć poślady i walczyć w Ostrowie.
A myślisz, że kibice mogą być optymistami przed rewanżem? Czy te 9 punktów to zaliczka, która no na pewno nie daje nam pewności siebie, bo to trochę za mało, ale czy daje nam optymizm przed tym meczem rewanżowym w Ostrowie?
Zawsze trzeba optymistycznie patrzeć i ja myślę, że w Ostrowie będziemy tak zmobilizowani jak dzisiaj, gdzie będziemy jechać za przeproszeniem z jajami i o każdy punkt będziemy walczyć jak trzeba i tyle. No. Trzeba się podnieść i walczyć w następnych wyścigach.
Dziękuję Ci za dziś, do zobaczenia za tydzień w Ostrowie.
Do zobaczenia.
Czy zadowolony? Usatysfakcjonowany, zadowolony z wyniku, z postawy na torze, bo jako zawodnik do poruszania się po torze nie mam do siebie zastrzeżeń. Dobre ruchy sprzętowe, dopasowanie motocykla. Troszeczkę pecha, albo może i szczęścia zabrakło dzisiaj, bo ja kapcia chwyciłem, można powiedzieć, kiedy jechałem na 5-1, wcześniej mi się wywalili dwa razy, kiedy prowadziłem. No bo pierwszy raz mi przerwali bieg, kiedy prowadziłem, potem w powtórce miałem defekt na 5-1, kiedy fajną akcję zrobiłem na Grzegorzu Walasku i go przyblokowałem i Oli mógł wyjechać na prowadzenie, a później no niestety znowu powtórka, kiedy to spokojnie sobie też prowadziłem bieg, więc no niestety ten mecz się dzisiaj, nie wiem, czy dla mnie nie układał, ale był taki troszeczkę nerwowy. Zawsze człowiek się zdenerwuje, kiedy przerywają mu bieg na prowadzeniu. Mi tor pasował, widać było po reszcie zawodników, że też pasował tor. Ja gdyby nie ten defekt, miałbym 9 plus 1 i spokojnie średnią 2,5 bym u siebie wykręcił, więc to jest dla mnie średnia bardzo zadowalająca, ale no trzeba było kilku ostrych słów i wytłumaczenia sobie, o co w tym wszystkim chodzi. Ten dialog przyniósł koniec końców efekt, że wygrywamy z Ostrowią i jesteśmy po pierwszej połowie do przodu.